TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Ruchu Chorzów.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Myślę, że dobrze się znamy, nie mam żadnych nowych newsów. Nie widzieliśmy się pół roku ponad. W mojej kwestii, jeżeli chodzi o plany dotyczące Ruchu Chorzów, nie zaszły jakieś zasadnicze zmiany. Muszę się odnieść do tego, co dzisiaj będzie w klubie, więc trudno, żebym wdawał się dzisiaj z Państwem w szczegóły co do funkcjonowania klubu, co do naszych pomysłów. Mamy jakąś tam alternatywne działanie A, B, bo to będzie zależało od tego, jak dzisiaj klub wygląda, w jakiej jest kondycji sportowej, finansowej. Na pewno się odniesiemy w najbliższym czasie. Na pewno na dzień dzisiejszy jest jeden przekaz. Chcemy to wszystko poukładać, nic się w tym temacie nie zrobiło nowego, nie zdarzyło. Mamy jakieś plany co do funkcjonowania tego klubu na najbliższe miesiące. Priorytetem oczywiście jest to, żeby uzyskać licencję, która będzie gwarantowała nam utrzymanie w najwyższej lidze. To jest priorytet. Wiemy o tym, że mamy na to czas do końca marca. Druga sprawa sportowa, jeżeli chodzi o trenera, chciałbym rozwiać wszelkie wątpliwości. Jestem od kilku tygodni w kontakcie z trenerem Formalnikiem, zresztą znamy się dobrze od wielu, wielu lat. Powiedziałem mu, że ma spokój, może pracować. Nie mam zamiaru czegokolwiek zmieniać, czegokolwiek mieszać w tym temacie, ponieważ jedno, co jest potrzebne trenerowi, spokój i komfort pracy. I taki komfort i spokój mam zamiar mu zapewnić. Rozpoczął tą drogę. Jak wiemy dobrze, byliśmy wicemistrzem, mieliśmy trzecie miejsce, więc to są zasługi, które są niekwestionowane i myślę, że jakiekolwiek dywagacje na temat ewentualnych zmian, roszad, na razie o tym nie ma mowy, ponieważ trener ma ważny kontrakt. Chciałbym, żeby dokończył swojego dzieła. Jest doskonałym fachowcem, ma dobry sztab szkoleniowy, bo zawsze podkreślam, że Ruch Chorzów ma jeden z najlepszych sztabów szkoleniowych w Polsce. I myślę, że pan trener włącznie z kadrą piłkarską sobie doskonale piłkarsko z tym wszystkim poradzą. Natomiast my jako zarząd musimy dołożyć wszelkich starań, żeby spowodować, żeby mieli komfort pracy, czyli zadbać o pensję, o to, żeby praktycznie rzecz biorąc pewne rzeczy były regulowane na bieżąco i wtedy ani jedna, ani druga strona nie będzie miała do siebie pretensji, a boisko zweryfikuje wszystkie te sprawy, które ewentualnie moglibyśmy w przyszłości poruszać. Wiecie Państwo, że ostatnio Wiele rzeczy się wydarzyło i nie chciałbym podejmować z zarządem pochopnych decyzji, dlatego będę rozmawiał ze wszystkimi, którzy ocierają się o klub. Chcę poznać ich plany, chcę poznać wizję prowadzenia tak strony piłkarskiej, jak i finansów. Jest jedno generalne przesłanie. Chcę współpracować z każdym, kto będzie szedł w tym kierunku, który myśmy sobie obrali jako zarząd. Chcemy dobra tego klubu, po to tu jesteśmy. Ja nie zakupiłem akcji po to, żeby tutaj przed państwem świecić jako właściciel, jako większościowy, niewiększościowy. To nie o to chodzi. Ja pół roku temu dałem gwarancję temu klubowi finansowe. To są moje pieniądze ciężko zarobione i dlatego dokupiłem akcję, żeby móc cokolwiek powiedzieć w tym klubie i być osobą, która nie będzie kierowana, będzie po prostu miała swoje zdanie.
Rezerwowy czy odwrotnie?
Tak, dzisiaj dobra informacja. Dzisiaj Ruch Chorzów ma pozwolenie na budowę nowego stadionu. Także miasto uzyskało pozwolenie na budowę. Miasto cały czas podkreśla z pełną odpowiedzialnością, że chce budować stadion i będzie budowało ten stadion. Jeżeli nastąpiły jakieś przesunięcia ze względu na pożyczkę, która została udzielona, to nie ma nic wspólnego z tym, że miasto zrezygnowało z budowy alternatywnie stadionu na ulicy Cichej. Wiemy doskonale, że stadion Śląski jest stadionem, który nie jest własnością i nigdy nie będzie własnością Ruchu Chorzów ani miasta Chorzów. Więc my musimy iść dwutorowo i będziemy to realizowali w miarę możliwości. Ja nie chciałbym się dzisiaj odnosić do długów Ruchu Chorzów, bo one nie są tak wielkie, z którymi byśmy sobie nie mogli poradzić. Musimy tylko znaleźć sposób, jak to wszystko pozałatwiać.
Skorzystam z okazji i przedstawię się Państwu. Dzień dobry, Michał Dubiel, witam Państwa. Prowadzę w tym momencie, zarządzam dwiema firmami z branży handlowej i produkcyjnej. Posiadam doświadczenie w pracy w Polsce i za granicą i chciałbym moje zdolności organizacyjne i doświadczenie wykorzystać dla pomocy klubowi i celom wyznaczonym przez pana prezesa Patermana. Na chwilę obecną tak, to będziemy to łączyć. Z mojej strony tyle.
A jaki pana będzie zakres obowiązków tutaj na Cichej? Na czym się pan chce skupić, jakie zadania postawił przed panem pan prezes?
No, szeroko rozumiane organizacyjne. Tak jak pan prezes powiedział, na razie musimy zapoznać się ze strukturą funkcjonowania klubu, pracownikami i później podejmować kolejne decyzje. Jeszcze jest za wcześnie, żeby mówić o konkretach.
Proszę nas czytać jako zespół. My jesteśmy zespołem, który wzajemnie się będzie uzupełniał. Ja poprosiłem o współpracę po pierwsze pana, który reprezentuje trochę młodsze pokolenie, Jest ambitnym menedżerem, sprawdzonym w boju i takich ludzi potrzebujemy. To jest gra zespołowa. Jeżeli chcemy wyprowadzić ten klub na tory takie, gdzie nie będziemy postrzegani jako klub niewypłacalny, chimeryczny, z problemami. Wiele klubów jest w gorszej sytuacji, ręczę wam. Tylko o tym się mniej mówi. Mówi się ciągle o ruchu, że klub jest taki, taki, źle zarządzany. Łatwo jest kogokolwiek krytykować. Ja dzisiaj nie chcę się do czegokolwiek odnosić, jeżeli chodzi o krytykę. Ja nikogo nie krytykuję. Ja znam jednego prezesa, drugiego prezesa, szanuję ich. Uważam, że na krytykę naprawdę jest zawsze czas, ale trzeba konstruktywnie myśleć i trzeba udowodnić to działaniem, że potrafimy coś lepiej zrobić. Przestańmy mówić o długach. Pytają mnie czasami dziennikarze z Kanału Plus, zadali pytanie, szafy, trupy w szafach. Jakie trupy? My się zmierzamy z tym, co dzisiaj dotyczy każdego przedsiębiorcy. Mamy problemy takie, które musimy przezwyciężyć. Ale jest to, jeszcze raz powtarzam, gra zespołowa i w tym zespole dokoptujemy takich ludzi, którzy pociągną w tym samym kierunku, w którym my idziemy.
Ja powiem króciutko, ja jestem pracownikiem gminy Chorzów przede wszystkim, <clears throat> natomiast tutaj pan prezydent wysłał mnie po to, bym nadzorował proces restrukturyzacji i tym się będę zajmował w dalszym ciągu. A ponieważ specjalizuję się w takich trudnych i skomplikowanych restrukturyzacjach, no więc to jest zgodne jakby z profilem tego, co robiłem dotąd.
Zastawów bankowych czy
Obiecuję jedną rzecz, że z tym symbolem na pewno nic się złego nie wydarzy. Jestem na bieżąco w kontakcie z miejscem, gdzie ten symbol został zastawiony. Myślę, że jest to wszystko na dobrej drodze, żeby ten symbol, który jest dla nas tak ważny jak funkcjonowanie tego klubu, wróci do nas na Cichą. I my jako zarząd dołożymy wszelkich starań, żeby to się stało w jak najkrótszym terminie, jaki tylko będzie możliwy. Mam rękę na pulsie i czuwam nad tym, żeby tak się stało.